Witajcie, witajcie. Tutaj połączenie w kolejnym odcinku trzech największych błędów, połączenie między Warszawą a Poznaniem. Moim gościem jest Damian Le- Lewandowicz, człowiek, który o marketingu wie być może wszystko. No i dzisiaj chciał opowiedzieć o swoich trzech największych błędach. Witaj, witaj Damianie.
Cześć Maćku, witam wszystkich. Czekam na pytania. Znaczy pytania są jasne, więc.
Pytania są jasne. Ja, jaki jest twój pierwszy największy błąd biznesowy?
Wiesz co, moim pierwszym największym błędem jest chyba taki klasyczny klasyk, jak się zgodziliśmy kiedyś w rozmowie, czyli zbyt długie zwlekanie z zatrudnieniem, nieskalowanie zespołu, niezatrudnianie z powodu najróżniejszych obaw, które każdy pewnie przedsiębiorca prędzej czy później ma. I jakby to przez kilka lat oczywiście hamowało w sposób naturalny mój biznes. I jakby pomijając taki naturalny aspekt, który każdy na jakimś poziomie rozumie, że każdy z nas jest dobry w maksymalnie kilku rzeczach, a nigdy wszystkich, to od tego czasu, gdy już na szczęście pokonałem ten błąd, patrzę na to z dwojakiej perspektywy. Mniej i bardziej oczywistej. Ta bardziej oczywista jest taka, że, że zatrudnianie jest, było nie było, jedyną formą kupowania czasu, z skalowaniem naszej działalności na tym, w tym właśnie wycinku ograniczeń fizycznych, jakim jest czas.
Mhm.
I to jest, i to jest rzecz oczywista. Mniej oczywista jest natomiast to, o czym fajnie, wydaje mi się, wspomina Michael Hyatt, gdy przedstawia taką koncepcję kompasu wolności, gdzie, na, na której przecinają się osie biegłości oraz pasji.
Mhm.
I w tym narzędziu jakby idea, koncepcja jest prosta. Chodzi o to, żeby każdy z nas wykonywał jak najwięcej, a najlepiej tylko te zadania, które są, w których jest zarówno biegły, jak i do których, jak i które po prostu lubi wykonywać.
Mhm.
I zatrudnianie, skalowanie post-, zacząłem postrzegać jako jedyny sposób na to, żeby osiągnąć właśnie, właśnie tę, tę ideę zarówno dla siebie, jak i dla innych, bo to pozwala mi fajnie zarządzać zadaniami, żeby po prostu każdy był szczę-, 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 szczęśliwy, win-win i mamy to, czego potrzebujemy.
A czym, kiedy się zorientowałeś i co było przyczyną tego, że zorientowałeś się, że już najwyższa pora po prostu przerwać to zaklęte koło, nie mam pieniędzy na zatrudnienie, bo mam za mało czasu, żeby na to zarobić, więc muszę kogoś zatrudnić. I Co było tym, wiesz, yy, aktywatorem?
Wiesz co, to właściwie fajnie, że o to dopytujesz, bo to, to się doskonale łączy z tym, co właśnie powiedziałem, bo to, co mnie najbardziej zaczęło denerwować, jest właśnie to, że muszę wykonywać rzeczy, których wykonywać nie znoszę.
A, okej.
I tych rzeczy było coraz więcej i więcej.
Mhm.
I chociaż chciałem jakby iść poziom wyżej w stronę zadań bardziej strategicznych, to po prostu nie byłem w stanie tego zrobić, bo no, zlecenia były po prostu tutaj kluczowe, trzeba było dać klientom wartość. I
Czyli i irytacja na stan rzeczy e, i na konieczność robienia rzeczy, których się nie, nie lubi, była tym aktywatorem. Bardzo fajnie. A powiedz mi, a jaki drugi twój największy błąd był?
drugi największy błąd mój, myślę, że równie klasyczny, znowu, było to, że zbyt długo i zbyt mocno polegałem na wąskiej grupie stałych klientów.
Mhm.
Jakby samo w sobie, jakby samo może poleganie na stałych klientach oczywiście nie jest w, w żaden sposób złe, tutaj dochodzi ten element ilości. Byłem w pewnym momencie takiego biznesu, że właśnie miałem taki około trzech, czterech stałych klientów i to się naprawdę fajnie turlało. Przy czym turlało nie mam na myśli negatywnie, <laughs> tylko po prostu fajnie szło do, szło do przodu. Nie miałem wówczas jeszcze niestety świadomości, że zbyt mocno uzależniam swój biznes od tego, jak, jakie procesy i wydarzenia zewnętrzne zachodzą w firmach moich klientów. I, i doszło w, tym, w pewnym momencie przypadkiem do sytuacji, w których dwóch z tych czterech klientów po prostu miał sytuację wewnętrzną, w której musiał ograniczyć działania marketingowe, co dosyć mocno odbiło się wtedy na mojej firmie i cieszę się, że zdałem sobie z tego sprawę w czasach prepandemicznych, bo bardzo nie, nie chciałbym znaleźć się w tym miejscu teraz, teraz w trakcie pandemii. Także szczęście szczęściu, że udało się zatkać tą dziurę troszkę wcześniej.
No tak, tak. Su- super i gratuluję. No i pora na trze- trzeci błąd, e, największy. Jaki to był?
Z tym trzecim błędem troszkę się zastanawiałem, bo było kilka takich, takich może troszkę bardziej branżowych, Nie do końca wiedziałem, który z nich jest taki największy i zdecydowałem się opowiedzieć o, o tym, że zbyt późno zacząłem specjalizować agencję w bardzo wąskim obszarze. Dlaczego uważam to za błąd? Bo z pewnością nie zawsze jest to co, coś, coś złego, ale uważam, że w niektórych branżach marketing do nich należy. Powinno się jak najmocniej specjalizować, powinno się znaleźć jak najwęższy kawałek swoi, swoich kompetencji.
Mhm.
Dla, dlaczego? Łatwo to zobaczyć, jak się wejdzie na różne grupy na Facebooku z typu zlecę wykonanie tego, tamtego, zamienię, sprzedam i tak dalej. Posty publikowane tam przypominają, nadzieję mam, że każdy będzie kojarzył tę, tą analogię do pewnej sceny z bajki pierwszej części, gdzie jest Nemo, gdzie w Sydney w pewnym momencie, jak się rzuca pewien kawałek, to chyba ryba była, poprawnie Maćku, jeśli się mylę, i wszystkie mewy zaczynają wołać daj, daj, daj. I tak mniej więcej wyglądają te, te posty, że ktoś wrzuca coś i wszyscy się na to rzucają jak sępy. I po zachowaniu tych ludzi, może, zachowanie ty, tych ludzi moim zdaniem jest fajnym antyprzykładem na kilku poziomach, i cenowym, i komunikacji, ale przede wszystkim, że wszyscy ci ludzie potrafią wszystko.
Tak.
Potrafię, po, po, potrafię robić stronę, reklamę na fejsie, Twitterze, Google'u, S E O, e, grafikę, posprzątam e, twój dom i tak dalej. U, umieją wszystko. I przez, i przez to moim zdaniem e, to powoduje dwie, dwie rzeczy.
To prawda, tak.
Po pierwsze, e, oni nigdy nie są w stanie poświęcić czasu na to, żeby osiągnąć odpowiednie kompetencje na odpowiednim poziomie w którejkolwiek z tych dziedzin, i, a po drugie traci na tym klient, który przez to nigdy nie jest w stanie uzyskać odpowiedniej wartości na odpowiednim poziomie.
Tak.
Jest, jest luz luz.
Ten, ten przykład z grupami ich jest bardzo fajny też o tyle, że, że z drugiej strony, jeżeli ktoś swoje pozycjonowanie dobrze zrobi, to odpowiedzi na takie zapytanie są zazwyczaj takie, że wiele osób rekomenduje jedną i tą samą osobę, nie? I wtedy pytający mówi, no kurczę, spytałem o branding, pięciu znajomych poleca mi Lewandowicza, Pięciu nieznajomych poleca mi Lewandowicza, no i oprócz tego przy, przyleciało parę mew, które mówi daj, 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 nie? Więc to faktycznie od strony pozytywnej ta specjalizacja bardzo fajnie się kończy, nie?
Tak. Tak, bo koniec końców efekty mówią za, mówią za siebie, przynajmniej tam, gdzie jest jakiś dostęp do tej informacji zwrotnej od, od klientów, którzy, czy środowiska rynku, które mogło po prostu, które mogło w jakiś sposób do, dotknąć efektów twoje, twojej pracy, nie?
Tak, tak. Su- super. Słuchaj, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Trzy błędy opisane. Licznik czasu pokazuje, że nasza rozmowa dobiega końca, a Was zapraszam po pierwsze do poszukania Damiana w, sie- w sieci. Jest obecny na Twitterze, na LinkedInie, na Fejsie, prawie że wszędzie, na Instagramie. A oprócz tego, jeżeli ta rozmowa Wam się spodobała, to nie zawahajcie się zareagować na, na nią. Dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Może macie pytanie do Damiana, też zamieśćcie je w komentarzu. Jeśli oglądacie ją na YouTubie, subskrybujcie kanał, będę bardzo wdzięczny. Natomiast przypomnę tylko jeszcze, że ta rozmowa jest rozmową z cyklu całego projektu sto błędów, w ramach którego opisuję ja i moja społeczność, opisujemy i wzbogacamy sto błędów, które ja sam osobiście popełniłem w ciągu ostatnich dziesięciu lat, które mogły mnie zabić, ale na szczęście tego nie zrobiły. No i oczywiście więcej o tym projekcie się dowiecie na sto błędów kropka p l. Damian, ostatnie słowo.
Wiesz co, myślę, że te, te tematy, znaczy można by było o tym mówić bardzo długo, więc, więc faktycznie chętnie, chętnie odpowiem na wszystkie pytania, zwłaszcza że te błędy mają, często mają w marketingu nieco inny, inny oddźwięk niż w innych branżach.
Czyli obiecujesz, czyli obiecujesz być aktywnym w, w komentarzach.
Tyle. Dziękuję, Maćku.
Jak ktoś będzie chciał, to znajdzie cię tam na pewno.
Tak jest. Dziękuję Ci pięknie, Maćku.
Super, dzięki wielkie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pozdrawiamy Was i czołem!